Siemano widzowie, jak tam u was mija dzień? Cześć, panie Mareczku.
10:11.
No. <laughs> Co tam, jak tam?
No idę, bo kawa zaraz mi zniesie.
Myślałem, że pójdziemy do sklepu.
Co?
Myślałem, że pójdziemy do sklepu.
To pójdziemy jeszcze, przyniesie kawę, ja się napiję herbaty i pójdziemy, nie?
Tak?
No.
No to dobrze. Idziemy, widzowie, z Markiem do sklepu, idę mu kupić jakiś chlebek, coś tam mu pokupuję, jakieś małe rzeczy, żeby na razie miał chłopak na śniadanko. No i co, widzowie, zobaczymy, jak to Marek dalej będzie postępywał, bo jak na razie jest wszystko w porządku. Widać, że nie pije, że jest już w miarę nawet ogarnięty. No i myśli inaczej, no. Nie myśli tak głową, jak myślał wcześniej, żeby tylko się napić, napić, napić i napić. No i co, widzowie, no. Muszę na niego niestety, ale czekać, bo on nie chce, żeby tam ktoś schodził na razie do niego na dół, bo jakiś tam znajomy ma mu przynieść kawę czy tam herbatę w termosie. No i Marek zaraz podejdzie do mnie koło sklepu. No i pójdziemy na te zakupki małe. Widzowie, zapraszam Was do łapek, do subskrypcji. Brakuje nam 10 subskrypcji, żeby było 1700. A widzę, że idzie Wam to bardzo dobrze. Co za to Wam bardzo też Wam ślicznie dziękuję. No i żeby to leciało coraz więcej, no, żeby coraz więcej było tych subskrypcji, żeby coraz więcej było też wyświetleń. No bo tak to mówiłem wcześniej, im więcej, widzowie, wyświetleń pod filmikami, tym więcej pieniążków Marek też zarobi, bo z filmików, no wiadomo, no, że to się zarabia, nie? No i jak będzie na przykład, nie wiem, 5000, dajmy na to, wyświetleń, no to zarobi Marek, ja wiem, może z 50 zł za jeden filmik. No i jak tak będzie, no to Marek wyląduje na pokoju. I to też dzięki Wam, widzowie, Marek wyląduje na pokoju, bo oglądacie filmiki i robicie też wyświetlenia, robicie różne też rzeczy. I też dużo osób też wspiera Marka na Tipply, co też bardzo ślicznie dziękuję. I zaraz będziemy się widzieć z Markiem, widzowie. A teraz bym chciał powiedzieć jeszcze, że zapraszam też do Tipply. I też dziękuję Tobie, Piotrek, za tak piękną współpracę, jaką współpracujemy, jako Ty moderator. I Wam, moderatorowie, wszystkim też bardzo ślicznie dziękuję.
Też ogólnie bym chciał od siebie, jako do was moderatorowie, też bym chciał od siebie, żeby wam też coś dać z tego, no bo dużo też pomagacie, no nie powiem, że nie, ale ja też chcę być fair co do was. Wiem, rozumiem, że jest to inaczej, że wy tylko moderatorowie jesteście, że to tamto, no ale ja też chcę z szacunkiem do was podejść. No i też chcę, żeby to wyglądało tak, jak ma to wyglądać, nie? A nie, żeby to jakieś było, że ja tu nie chcę się odwdzięczyć czy coś. Widzowie, wiecie co, może ja sam wejdę do tego sklepu, bo zanim Marek do mnie przyjdzie, zanim się on przykula do tego sklepu, to minie z pół godziny. A tak to ja mu zrobię szybciej zakupy i mu dam te zakupki. Widzowie, kupiłem Markowi chlebek, kupiłem mu szyneczkę, na razie tak na śniadanko, a później po południu, jak coś do niego przyjdę, to mu kupię trochę więcej tych zakupów, tak żeby na razie miał tylko na śniadanie, żeby zjeść. I teraz idzie pan Ancymon. Panie Mareczku, <laughs> jak pan chodzi? <laughs> Panie Marku, masz pan. Chlebek ci wezmę do rączki. Chodź, idziemy.
Weź wezmę tu.
Chodź, idziemy. Ja bym chciał cię obciąć w ogóle.
Czekaj, niech wyjdą z piwnicy, mówię.
Aha, bo oni tam siedzą, tak?
Znaczy no Adam już wyszedł, ale ojciec jeszcze. Znaczy teść.
Aha. Chodź, idziemy tam stanąć dalej.
No. Kurwa, dostałem decyzję wreszcie z MOPS-u. Znaczy kupela mi przyniosła, bo odebrała za mnie.
Tak?
Na 4 miesiące do kwietnia dostałem.
Jeszcze raz?
Do kwietnia dostałem zasiłek.
No to pięknie. To pięknie, Marek. I bardzo dobrze. Poczekaj chwilę.
Kurwa, dobra.
Poczekaj, stój.
Tam mam dwa papierosy, kurwa, dawaj. Kurwa, Mati.
Marek, albo dostaniesz paczkę osobiście, albo odbierzemy. Bo jest dla ciebie już paczuszka szykowana od pana Piotrka. Z ciuszkami i różnymi takimi rzeczami. Tylko nie wiem, jak to na razie będzie wyglądać jeszcze, wiesz?
No.
A wyspany chociaż?
No to już przed 10 wstałem.
No to. Łapie, to jak ja
Gdzie?
bym chciał tak wstawać.
Budzę się tak, kurde. Nie wiem, bo nie mam tego zegarka. To nie wiem, budzę się w nocy, odprycham, zapalę. No i idę tam na pigal, to się pytać, która godzina. 10:11. No. Nawet przed 10 wstałem, to Majowic tam trochę zejdzie, kurde, nie wejdzie do porządku, to siedzi. To nie wiem, kurwa, na ile to gniazdko tam jest, kurwa, to rozdzielać, kurwa.
A masz ładowarkę do tego?
Mam.
No to będzie pasować, nic nie będzie problemu, żeby wybiło. Bo to ma na chyba 9 V. A tam jest pewnie zrobione na 12.
Nie wiem, no. No, może być 24, no, tak mi kumpel mówił, wiesz, że kurwa.
No.
Ty kręcisz, kurwa. No i nakręć.
Jak Mariusz? No ja sobie ostatnio pomyliłem w ogóle ten, klatki. Poszedłem do tamtej.
No, chuj. A ty weź zobacz, czy się najwyższa, proszę cię, jak nic.
Ale ładnie pachnie tam drewnem.
No bo piłowali dzisiaj, kurwa.
Aha. Gdzie idziemy, Maruś, się przejść?
Co?
Gdzie idziemy się przejść?
No, a co robię?
No ale gdzie idziemy się przejść? O to mi chodzi.
Tu gdzieś, tu. Tu ona telefonu nie miała czasu zrobić. Kurde, nie wiem, czy się w ogóle go da zrobić.
Myślę, że może być jej ciężko, wiesz?
Co może będzie?
Może być ciężko z tym telefonem, żeby zrobić.
Nie wiem, no, powiedziała, że jak ona wyświetla, sama wymieniała telefon, No zobaczymy, no. Da się, to się da, no.
No.
By Piotrek był, bo nie wiem, czy Piotrek mi nie. On mówi, że tam ma jakieś telefony, to od Olympa jakiegoś. No, o numery telefonów nie wiem, czy na karcie pamięci to zapisuję, kurwa.
Nie, no, numery telefonu to się zapisują na karcie SIM.
No tu nie tam jest karta SIM z boku i... Kurwa, mogę tam rzeczy zanieść od razu.
No jeszcze mocniej wsadź.
Nie, nie, dalej nie wejdzie. O, dobra.
No i teraz nie będzie wypadał chyba. Idziemy na słynny Pigal, Marek, co?
Tak jest.
<laughs>
Nie, bo może Piotrek być, kurde, przyjść, bo w miarę ciepło jest, to może, wiesz. Ciebie zapytał telefon, ale też z tymi nogami ma, kurde, problemy, to.
No to niedobrze. Ja to dzisiaj wstałem z tak bolącą głową. Myślałem, że normalnie zawału dostanę, nie? Tak mnie łeb zaczął boleć. Przez zatoki.
Mnie to ostatnio <laughs> odpukać, kurde, zapomniałem, że mnie głowa bolała. Tam szmerało tak trochę, ale to takie.
Nie no, mnie to przez zatoki boli, nie? I dlatego. Niekiedy to odczuwam taki ból, nie? Że normalnie ciągnie mi głowę w dół.
Nie. Dobra, macie.